Cześć, tu Kasia Baraniak. Kolejnym tematem z cyklu Dietetyk Body Chief radzi będzie indeks glikemiczny. Co to właściwie jest? Każdy z nas kiedyś o tym słyszał, ale nie każdy wie dokładnie, o co chodzi. Aby rozwiać wszelkie wątpliwości, będzie z nami dzisiaj Asia, dietetyk Body Chief. Z nami dzisiaj Asia Tomaszewska. Cześć, Asiu.
Cześć.
Powiedz nam dzisiaj, co to jest indeks glikemiczny? Słyszymy o tym wszędzie, nikt za bardzo nie wie, o co chodzi. Tak jakbyś miała nam słowami prostymi dla zwykłych zjadaczy chleba powiedzieć, co to jest indeks glikemiczny.
No to tak w prostych słowach, indeks glikemiczny klasyfikuje żywność pod względem jej wpływu na poziom glukozy we krwi w ciągu 2 godzin od spożycia danego produktu. Przyjmujemy, że indeks glikemiczny glukozy wynosi 100% i jakby też na tej podstawie mamy trzy grupy produktów. Produkty o niskim indeksie glikemicznym, te, których IG wynosi poniżej 55%. Później mamy produkty o średnim indeksie glikemicznym między 55 a 70% i te o wysokim indeksie glikemicznym powyżej 70%. Możemy przyjąć, że im jest wyższy indeks glikemiczny, tym później po spożyciu danego produktu mamy wyższy poziom glukozy we krwi.
Czyli powiedz jeszcze, kto powinien zwracać uwagę na to, jaki jest indeks glikemiczny w danej potrawie czy w danym produkcie. Czy osoby, które mają problemy, czy my, ludzie, którzy są zdrowi teoretycznie, też powinniśmy zwracać uwagę na to, jaki indeks glikemiczny ma dana potrawa?
Tak naprawdę głównie tutaj indeks glikemiczny powinny analizować osoby, które mają problemy z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej, ale również te osoby, które mają różne choroby z układu sercowo-naczyniowego, osoby też takie, które chciałyby troszeczkę ograniczyć spożycie cukru, cukrów prostych w swojej diecie.
Powiedz nam, Asiu, teraz parę przykładów produktów, które mają niski indeks glikemiczny.
Na pewno będą to produkty z pełnego przemiału, czyli wszelkiego rodzaju makarony, chleby razowe. Jeżeli powiedzmy wybieramy ryż, to starajmy się, żeby on był jednak brązowy, czy tutaj jeżeli chodzi o warzywa, to wybierajmy te, które mają dużą zawartość wody, czyli na przykład pomidory, ogórki, kapustę. Starajmy się też, aby ta żywność nie była przetworzona, wybierajmy produkty naturalne i takie też będą miały niski indeks glikemiczny.
Wiem, że macie w swojej ofercie również dietę Low IG. Dla kogo taka dieta jest przeznaczona? Kto powinien wybrać właśnie taki rodzaj diety?
Tak, posiadamy dietę Low IG i ona jest skierowana głównie dla osób z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej, czyli z cukrzycą typu drugiego, insulinoopornością, hipoglikemią, ale również mogą ją wybrać osoby, które chciałyby ograniczyć podaż cukrów w swojej diecie. Czyli jeżeli chcemy ograniczyć spożycie słodyczy, to jak najbardziej dieta Low IG jest tutaj dobrym wyborem.
A powiedz nam, Asiu, jak sami możemy w przygotowywanych w domu posiłkach zwracać uwagę na to, żeby potrawy, które jemy, były o niskim indeksie glikemicznym. Jak to zrobić? Czy jesteśmy w ogóle w stanie coś takiego zrobić sami w domu?
Tak, przede wszystkim pierwsze to musimy wybierać produkty o niskim indeksie glikemicznym. Drugie to staramy się tutaj zwrócić uwagę również na proces obróbki termicznej, bo im dłużej gotujemy takie produkty, tym ten indeks glikemiczny wzrasta. Tutaj przykładem jest sławna już marchewka, gdzie w formie surowej ten indeks glikemiczny jest jeszcze do zniesienia, natomiast już gotowana no raczej nie. Tutaj podobnie jest też z ziemniakami, jeżeli one są gotowane z wody jak najbardziej, jeżeli mamy pire, no to już nie bardzo. Także zwracamy uwagę na obróbkę termiczną, na rozdrobnienie produktów, ponieważ im produkty są bardziej ugotowane i są bardziej rozdrobnione, tym ten indeks jest wyższy.
Asiu, gdybyśmy miały podsumować, dlaczego powinniśmy wybierać produkty o niskim indeksie glikemicznym?
Spożycie produktów o niskim indeksie glikemicznym nie powoduje skoków poziomu glukozy we krwi, co jest korzystne nie tylko dla osób z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej, ale również dla zdrowych osób.
Czyli wybieramy produkty o niskim indeksie glikemicznym, aby nie mieć za wysokiego poziomu cukru, tak?
Zgadza się.
Mam nadzieję, że nasz materiał rozjaśnił Wam pojęcie indeksu glikemicznego. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, szukajcie nas również na Facebooku i Instagramie. Dziękujemy za dzisiaj. Body Chief TV.